Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałam książki do czytania na zachętę, takie, które dawno temu mnie już zafascynowały. Jest to trylogia Pauliny Simons. Pierwsza część Jeździec Miedziany, druga Tatiana i Aleksander i trzecia Ogród Letni. Książki wydane w dwa tysiące trzynastym roku, pierwsza część się ukazała w trzynastym. Ja sięgnęłam po nią w dwa tysiące bodajże piętnastym roku i muszę powiedzieć, że od tamtej pory nie pamiętam książki, która by mnie tak zafascynowała. Wyjątkowa historia przepięknej miłości w niezwykle trudnych czasach, ponieważ pierwsza część rozpoczyna się wybuchem drugiej wojny światowej. Młodziutka, siedemnastoletnia Tatiana rozpoczyna nagle bardzo dorosłe życie, musi odnaleźć się w niezwykle trudnej sytuacji. Historia przepiękna, bo przeplatana piękną miłością, miłością trudną, miłością w czasach wojny, ale dająca ogromną nadzieję, e, ogromną wiarę, że miłość może przetrwać wszystko. Bardzo mnie tak zafascynowało to to, że e, ogromny głód, znaczy zafascynowało złe słowo, ale że, że głód i niezwykłe uczucie o głodu i przetrwania w czasie wojny, to, to mnie w ogóle wzruszyło w tej książce, ale przepięknie opisana miłość, to to, co, co było pięknego. Książki w zasadzie wszystkie trzy wyjątkowe. A dlaczego? Muszę opowiedzieć tak osobiście, jak się rozpoczęła moja przygoda z tą trylogią. Właśnie w dwa tysiące piętnastym roku pożyczyłam pierwszy tom Jeździec Miedziany. Na weekend, w piątek po pracy. Wydawało mi się, że taka jedna na weekend mi wystarczy. W niedzielę skończyłam ją i w środku nocy niemalże otwierałam bibliotekę, żeby wypożyczyć drugą część i czytać ją dalej. Niesamowita historia, niesamowita książka i dowód właśnie na to, jak bardzo wciągająca jest ta historia. Dlatego ją bardzo serdecznie Państwu polecam. Taki pakiet potrójny jest gwarancją udanego prezentu. Ja nie mam problemu z kupieniem prezentu komuś bliskiemu, bo wiem, że jak podaruję komuś te trzy książki, to będzie to trafiony prezent. Zapewniam. Ja bardzo lubię papierowe książki, mimo że one są dość pokaźne. Każda z tych książek ma około sześćset stron I no, przyznam szczerze, że ważą. Papierowa książka ma swój urok. Szelest kartek, zapach. To jest piękne w wersjach papierowych i na pewno warto je mieć w domu pod ręką. Niemniej jednak ostatnio przekonałam się do czytnika elektronicznego i przyznam szczerze, że z wygody sięgam do niego dość często, szczególnie w podróży, szczególnie na wakacjach, gdzieś, gdzie liczy się miejsce w walizce, a taki czytnik zajmuje niewiele. Jest lekki, wygodny i w tej chwili mam w nim około trzydziestu tytułów, które czekają w kolejności na przeczytanie. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do sięgnięcia po trylogię Pauliny Simons Jeździec Miedziany, Tatiana i Aleksander oraz Ogród Letni. Następne recenzje przygotuję coś współczesnego, coś, co się ukazało dokładnie dzisiaj. Czekajcie, do zobaczenia. To będzie ten mróz, który przeczytam w weekend. <laughs> Szerokości. <laughs>